Witajcie, witajcie, jestem Boomerski, a to jest, mam nadzieję, nowa seria na kanale, czyli Cult of the Lamb. Długo zastanawiałem się, czy w to zagrać, bo jest mocno hypowana ta gra, <clears throat> ale generalnie no dam temu szansę. Głównie dlatego, że jest to indie, ja bardzo lubię gatunek indie. Szczególnie ten rok naprawdę podarował nam wiele fajnych tytułów i no chwilowo niektóre gry indie są nawet lepsze niż gry z naprawdę wielkich wydawców. Także tak tytułem wstępu. Gra jest zrobiona przez studio Massive Monster. Nie znam tego studia, nie wiem co jeszcze zrobili. Ale zapowiada się fajnie, wygląda ciekawie. Także nie przedłużając, lecimy.
Kuamalana. Kapaktashnalaka.
Okej. No i my jesteśmy taką sobie owieczką. Dobra, idziemy do przodu, bo nas tutaj pogania towarzystwo. Okej. Klęknijmy.
Isin labala.
Czy jakaś przepowiednia. Okej. Czyli mamy pierwszą wzmiankę odnośnie tej starej wiary. Ogólnie troszkę kreska, bo to takie kreskówkowe jest. Troszeczkę mi się kreska kojarzy z Cupheadem. Taka stylistyka troszeczkę. Ten, który czeka. Okej, czyli on został prawdopodobnie przez tę czwórkę uwięziony. Ta czwórkę, która była przed chwilą widoczna. Okej.
No, czyli w imię tego, który czeka, musimy stworzyć kult i mamy do wyboru, czy zgadzamy się, mamy do wyboru tak, albo oczywiście. Dostaniemy czapeczkę mocy? Proszę bardzo. No, gra jest niewiarygodnie intrygująca. Okej, czyli teraz robimy rzeźnię, tak? O proszę, elegancko. Fajnie zadbali o wibracje na padzie, muszę przyznać. Fajnie czuć te uderzenia. Tak grywalnie wygląda naprawdę fajnie póki co. O, chyba oberwałem. O, trzeba uniki robić, tak? Proszę bardzo. O, tak jest. Poćwicz refleks, kolego. <laughs> Aha, okej. Dobra.
Ukanaba tombayamba nomba.
Okej, czyli Ratał, nasz nowy kolega. On był wcześniej w naszej skórze, że tak powiem.
Bena beberabi andampasno.
Okej, będzie naszym przewodnikiem odnośnie starej wiary.
Bandana pantarba.
Ciekawe. Okej. Okay. Mogę trawę kosić. No słuchajcie, nie we wszystkich grach można trawę kosić. <laughs> Nie wiem, po co to robię, idziemy. Okej. O, ekipa, proszę, ustawcie się w kolejkę. Okej, dobra. Gra mi najwidoczniej podpowiada, bo lamie. Okej. <laughs> Proszę bardzo. Załatwione towarzystwo. Dostaliśmy pieniążek. Okej. Coś jeszcze? No dobra. Klas. Wybaczcie, musiałem. Okej. No to jakieś takie inne stworki. One się dłużej zastanawiają przed atakiem. O, możemy jeszcze ich zwłoki zbezcześcić. Dobrze. Można i tak.
Nie wiem, czy to jakieś znajdźki będą, czy coś tak sobie tutaj, nie wiem, to nie powiem czego kupy. <laughs> Kupy, kupy. <laughs> Okej. Nie no, kaska na pewno się przyda gdzieś tutaj. Dobra, idziemy dalej. No to chyba dalej jest część prologu, wydaje mi się. Okej.
Isabara Bonbara. Usnapatandarja.
Chyba przeszkodziliśmy w jakimś rytuale. Zdaje się. Okej, czyli czekajcie. To my zakładamy nowy kult w takim razie. Ten stara wiara ma być wyeliminowana, jeżeli dobrze rozumiem. No bo tu teraz powiedzieli o tych biskupach. Czy chyba tej czwórce na początku, która była widoczna. O, jeszcze. O kurde. Tak jest. Jelonek. Cześć, Jelonku. Teraz należysz do mnie. <laughs> Okej. Czyli wyznawca czeka na indoktrynację. Okej. O, mogę ognisko zniszczyć mieczem. Super. Dobra.
Insabarestabayo. Dombarapakantai Dongarda. Unsai Taishnaismana.
Okej, czyli to będzie nasz teleport.
Unsampareba.
Mhm. Stary w beton wszedł chyba. Ale ma pazury w takim razie. Heretycy pokonani. Patrzcie. 7 pieniążków, elegancko. I co, to będzie koniec prologu? Już będziemy grali? Aha. Poziom trudności. No ja zawsze medium gram, więc medium. Okej. Cześć, Ratau.
Uganaba Dombayaimba
A, czyli on to wszystko kiedyś prowadził. Ciekawe, co się stało w takim razie. Czy my później też zajmiemy jego miejsce i my będziemy prowadzić kolejnego bidoka?
Padana Pantarba. Nena Nimerabarabi Pandampashno.
Okej. Okej. Drewno, kamień. Okej. Cześć. O, jaki uległy. Okej. Myślałem, że to będzie trudniejsze. Mermeriul. Co to za imię? <laughs> Możemy zmienić ręcznie? Nie. Mogę randomize. Fiarno. Fiti. Fion. Temer. Chujulbre. Dobrze. Niech będzie. <laughs> O, proszę bardzo. Biały jelonek. Tu możemy mu nawet tatuaż na czole zrobić, proszę bardzo. Żeby się nie rozmyślił nigdy przypadkiem. <laughs> Okej, dostaniemy wiarę, jeżeli będziemy budować kwatery, te... Boże. <laughs> Sypialnie. 10 wiary, kiedy ktoś się rozchoruje. No dobrze. Ale to są ogólne benefity od takiego jegomościa w naszej osadzie, czy... Ciekawe. O! Co to za modły? Aha, teraz mogę... Rąb drzewo! Proszę bardzo. <laughs> No roboty, zarób no Michę.
Patandarka. Isabara Bandara.
Okej. Muszą jeść. Okej. Zbierz 5 drewna i 5 kamienia. Okej. O, ja mogę też. Okej. Kamień, jeszcze jeden kamień. O, tu coś słabo idzie. Tu? O. O, ja to mogę przytrzymać. Dobra, tak chyba sprawniej. Ten kamień taki czerwony był.
No coś ci słabo idzie. Dobra, pozwól, że ja się tym zajmę. Przypuszczam, że całe drzewo porąbię, zanim on zbierze jeden kawałek. A nie, już zebrał chyba coś. Coś już chyba się przyda. Dobra, mamy. Elegancko tego. Dobra. Tu? Okej. Gdzie będziemy pichcić? Gdzie będziemy pichcić? A tutaj może, no, nie, tu może na wejściu do osady, żeby jak weszli, żeby jak wejdą, będą od razu czuli, że tak pachnie ładnie wszystko. O! Patrzcie, jak mi szybko poszło. O, takie budowanie to ja rozumiem, kurczę. Okej. Okej. Mhm. Okej. O! Czyli możemy zakupić nasiona i posadzić coś. Kurde, to my osadę będziemy budować w takim razie. Wychodzi na to. Jagody musimy zebrać. Ile tych jagód? 6. Jagódki. Mhm. Aha, to już posiłek. To będą całe jagody. No to tego nie trzeba gotować. To można zjeść po prostu. <laughs> No ale dobrze. Zrobimy miskę jagód. <laughs> Okay. O, minigra, proszę bardzo. Nieźle. <laughs> Okej. Więcej hajsu.
Dombarapakandai Donkarata.
Okej, czyli tak jak myślałem, oni go uwięzili. A każdy z tych biskupów posiada łańcuch, żeby go uwolnić.
Dukanaba Dumbayaiba Umba.
No. O, każdego mamy zaszlachtować. Dobrze, dobrze.
Olua.
O, możemy użyć przemocy, żeby kogoś przekabacić na naszą jedyną słuszną wiarę. Doskonale. No ta gra ma dużo do zaoferowania. Najprawdopodobniej inspiruje się rzeczywistością. To czekajcie, to coś mam to zrobić jeszcze? Nie. Return to the lands of the old faith. Okej. A, czyli mamy po prostu iść na krucjatę. No dobra. Idziemy. U, Jezu, się wystraszyłem tego dźwięku. <laughs> Okej. A to do tych drzwi mamy iść? Tak, a tu co jest? Aha, tu nie mamy followersów chyba, tak. Okej. 7 potrzeba, a tu? O, jakieś pająki. 12, to będzie ten. A, okej, czyli przy każdym będzie bosik do pokonania. Okej, okej. No spoko. Ale nie pomyślałem, żeby jeszcze tam po środku sprawdzić, czy możemy przejść. O, co to było? Nie zauważyłem, co to było. Coś się wsuwało w ziemię. Okej. Jaka melodia. Okej. 1, 2. Damażu. Dobrze. Chlas, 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 chlas. Aha, chyba ich nie mogę zniszczyć. Dobra, idziemy dalej. Ciach, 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 ciach. Ciach, ciach. Z czym do ludzi? Okej. Kaska. Elegancko. Aha. O, chyba mnie to... A, tam jakieś szpikulce wyskakują chyba. Dobra. Myk. Okej, okej. Trzeba ich sposobem, żeby mi nie zadali obrażeń. O! Jeszcze ktoś? O! To już boss? Ej, ja nie jestem gotowy, ja dopiero zacząłem. Co jest? Leszy. A to nie jest chyba. Nie kojarzę, że tam z początku. Okej. Okej, będziemy walczyć. Aha. Schował się. Okej. A tam się tylko tak sympatycznie przywitał w takim razie. O, a ty kim jesteś? Co to jest? To jest drzewo jakieś?
Yalamakayena.
Nie, to jest postać. Kurde, myślę, że to jakieś drzewo czerwone.
Pashna Kopernaka.
Kamwana yaka. Pashnae kopernaka.
Nie wiem, jakąś... O, dostałem jakąś moc z kart.
Laka.
Plus, co to jest, życie? Czy nie? Moc chyba. Reveal the map. Nie, może... Ja nie boję się. Możemy odkrywać mapę. Ja bym chyba sobie wziął tą plus siłę. Siła! To jest. Czy nie, to jest serce jakieś. No to nie wiem w końcu, czy to jest siła, czy to co to jest. Czekajcie. Tu mamy coś do podejrzenia, co to jest, oznacza to serce. Nie wiem, może w trakcie gry się dowiem, czym jest to serce. Czy może ono oznacza, że mnie wróci do życia, kiedy całkowicie umrę ostatecznie. Co tu? U. Co my, nie możemy tego wziąć? To tak se leży? Okej, no dobrze. O, kolejna ekipa. Szkodniki, wynocha. Nie ma. Nie dziś, nie dziś. Tak jest. Gincie. <laughs> O. Ale hajsu zbieramy. Kurczę, co to jest? Co to daje? Statua? A to może sobie możemy w osadzie postawić tę statuę. Okej. Wow. Co to jest? Kamień, drewno. Aha, możemy wybrać, czy chcemy więcej kamienia, czy drewna. O, może kamień, bo tam był taki w osadzie, że ciężko to było połupać. Okej. Uuu, złoto. Nuggetsy to są chyba te samorodki złota, nie? Coś takiego, tak kojarzę. O, to już? A mogę coś cofnąć? Nie? Już z bossem? Okej. To ta gra krótka będzie, jak to tak już boss. Okej, idziemy dalej. Wow, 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 od razu na mnie wyszedł. O, teraz ich elegancko załatwiłem. I kaska wpadła na konto, proszę bardzo. <clears throat> Nie wiem, wiecie, ja to tak niszczę, bo może coś wpada użytecznego, nie wiem. Może na wyrost. <laughs> No chodźcie, który pierwszy, który pierwszy? O! Oj, nie trafiłem, wybaczcie.
O, wow, to jest labirynt normalnie, kurczę.
Tashna Kupernaka.
U! Znowu. Okej. A tam się tak kartę od niego będzie. O. Deals poison damage to enemies. Okej. Nie, pół życia weźmiemy, bo oberwałem.
Ka.
Przyda się. O, siema. Mhm. Mamy go ten przekabacić na naszą stronę, czy co to? U. Chyba mamy go zabić. Amdusias. Okay. Wow. O, jaka muzyka fajna. O, jaka hiszpańska. Muzyka do flamenco. <laughs> Nie wiem, chyba to będzie bez końca wypuszczał. Chyba musimy go naparzać. A, to serduszko to chyba będzie tarcza. Muszę jakiś sposób na niego znaleźć. Uhuhu, ale obrywam. O, już prawie, prawie, prawie. Jest, udało się. O. Jaki niewinny nagle. Jaki niewinny. Oszczędź mnie. Dobrze.
Kabana.
Okej. No, taki, któremu życie darujemy, to chyba będzie nawet bardziej cenny. Zobaczymy. Co to jest? Kasa jagody. A to co to w ogóle jest? Follower form. Szkoda, że to nie ma rozwinięcia, co to znaczy ten formularz. Ale może kasa jednak się przyda, co? Co myślicie? Może kasa jednak. Chociaż ile tego golda nazbierałem, nie wiadomo. Nie widzę, chociaż nie, chwila, tu gdzieś 24, 24, dobra, to mamy trochę golda, to może to wybiorę, nie wiem, co to jest, zobaczymy.
A, czyli możemy po prostu nową formę zwierzęcia. No, ja myślałem, że to coś lepszego będzie. No ale dobra. Darowanemu koniowi i tak dalej. I to już bym ten boss, już go killem. A czekajcie, czekajcie, tam chyba było przejście jeszcze. Chwila. A nie, stąd przyszedłem. Dobra, no to już chyba wszystko. Okej. A, tutaj, tak? Dobra. Dobra, dobra. Nieźle. Mieliśmy przynieść kasę i followersa nowego. Także chyba się udało.
Insabarstabayo.
Jaka nagle łagodna muzyczka. <laughs>
Unsaiktaisnorismra.
O, okej. Cześć. A ty nie byłeś żółty? To się wydarzyło w międzyczasie.
Shalambanga. Ah.
O Jezus, jakie dźwięki wydaje. Amdusias. Patre. Altre. Dużo R jest w tym. Manano. Dobra, manano. No to wybierzmy tego jeżyka. Skoro już go dostaliśmy, to jaki kolor? Jeżyk będzie ciemny, bardzo. O taki, brązowy będzie jeżyk. Też może wszyscy będą mieli tatuaż na czole. Nie uciekniecie ode mnie. <laughs> Okej. Czyli przy nim jego nie będziemy mogli poświęcić. To już jedno z moich pytań się wyjaśniło, że tak powiem, bo byłem ciekaw, czy będziemy mogli kogoś poświęcić, więc jego raczej nie, bo utracimy wiary 5. A tutaj, jeżeli inny wyznawca umrze, to też 5. A to ignoruje decydentów, kiedy się... Nie wiem, dobra, nie wiem za bardzo, co to znaczy. Zilus to gorliwy taki, no zobaczymy. Kamień.
Gustapatantarka. Isibara Barbara.
Okej. A to może już w następnym odcinku. Zapoznaliśmy się z grą. Grę zatwierdzam, gramy dalej. Także dzięki za wasz czas, trzymajcie się, cześć.